Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie specjalny draft. Dlaczego mówię specjalny? Ponieważ wybieramy tylko karty, które są w jakimś kolorze. Nie mówię tutaj o złotym czy o srebrnym, po prostu Inform, Man of the Match, Hero, Record Breaker, jakie tylko nam wpadną w ręce. I mój zespół nie może składać się z innych właśnie kart niż specjalne. No oczywiście, moi drodzy, jeżeli potrzebujecie coinsów, serdecznie zapraszam was do magiccoins.pl, skąd Jcob macie 5% coinsów więcej. Zaczynamy od formacji, dla mnie to jest oczywiste, 4-3-3 ofensywnie. No i pamiętajcie, wybieramy... Wow. Tylko karty specjalne. No to Buffon, bo Record Breaker wydaje mi się będzie najcięższy do trafienia. No to jeżeli jest Buffon, zaczynamy od obrony, bo właśnie tutaj Manolas? Dobra, niech będzie Manolas. Czyli Serie A na sam początek, zobaczmy. No, ale jest Godin, to jest świetna karta. A teraz na napad sobie pójdziemy, a dlaczego by nie? Je mam, Cavani, Cavani. No ten Man of the Match mnie przekonuje. Prawe skrzydło, zobaczmy, kogo tutaj będziemy mieli. O, tutaj nikogo nie będziemy mogli użyć, więc to jest obojętne, kogo wybiorę. Dalej, co tu jest grane? Dobra, tutaj potrzebujemy Dobra, trzech zawodników już wiem, że będę musiał wyrzucić. Dobra, kogo my tutaj mamy? Sergi Roberto, ostatnio mnie poprawialiście, także już umiem. Mamy też Suzę, który nam tutaj nie pasuje. Sergi Roberto. No, Müller. Müller na szczęście jest jakiś specjalny zawodnik. Lewa obrona. Lewa obrona będzie to... No nikt nam tu nie pasuje. Raji, no może być Raji, trochę tak średnio. Okej. Myślałem, że uda się to nam zrobić jakiś BBVA draft. No i to jest nadal możliwe w sumie. Gareth Bale albo Ronaldo. No to dla mnie będzie raczej Ronaldo, poproszę. Uuu, mamy Lewandowskiego, 92 overalla, jak najbardziej, chociaż mamy już napastnika. Dobra, zabiorę Lewandowskiego, bo po prostu jego karta wygląda niesamowicie. Idziemy dalej, potrzebujemy kogoś na prawe skrzydło, który jest innego koloru, no i to, co chcemy, dostajemy. Teoretycznie mogę zrobić tak i mogę zrobić tak. No, okej. Okej, lewa obrona, najwyżej pójdzie na naszą prawą obronę. Tutaj Draxler i Dzeko. Draxler oczywiście, że tak, bo możemy zrobić tak. Idziemy dalej, słuchajcie, no tutaj Mina jest jedną kartą, która pasuje nam. Tutaj mamy Neymara, mamy Garetha Bale'a. Tylko co z tego? No to Neymar. Po Neymarze, mamy w końcu jakąś ciekawą tutaj kartę. I ona będzie chyba musiała w naszym składzie wylądować. A reszta, no bardzo średnio. Dobra, obrona jeszcze i po zieloną muszę zabrać. Muszę zabrać zieloną, to jest oczywiste. Tutaj, no, Caceres jest, ale oczywiście go nie mogę zabrać.
Gaspar. I na końcu Keylor Navas niech będzie. Dobra, zobaczmy. No dobra, moi drodzy, w naszym składzie znajduje się Record Breaker, znajduje się 5 informów, dwaj zawodnicy Man of the Match, jeden zawodnik Hero, jeden zawodnik Team of the Year i jeden zawodnik z St. Patrick's Day jako Irlandczyk, prawda? Nie udało nam się kogo trafić. W sumie tak się zastanawiam, że chyba nie ma już żadnego koloru, którego można użyć. Może srebrny inform jako karta specjalna. No ale to jest bardzo ciężko tutaj. Ale z tych kolorowych złotych, powiedzmy złotych, to chyba nie. Ale mogę się mylić, jeżeli oczywiście się mylę, dajcie mi znać, a ja zabieram się do roboty, czyli gramy. No i naszym przeciwnikiem jest prawie pełen skład BBVA. O, dobra, mamy problem, mamy problem. What? Buffon puścił taką bramkę, która leciała prosto na niego. Ja wiem, że James uderzał, James to jest świetny zawodnik z tą lewą jego nogą. No ale nie spodziewałem się, że Buffon puści coś takiego. Piłka była mocna, to nie mówię, że nie. Okej, ładne podanie do Lewandowskiego. Lewandowski wychodzi tutaj sam na sam. Lewandowski musi to strzelić i tak też się dzieje. 1-1. Piękne podanie do Messiego. No i nasz Polak strzela. Okej, Ronaldo ładnie wychodzi, aczkolwiek troszeczkę został zwolniony. Podanie do Lewandowskiego. Lewandowski dobrze się przepchnął, ale czy jeszcze jest szansa? Müller! W idealnym miejscu, w idealnym czasie, czyli właśnie to, z czego słynie Niemiec z Bayernu Monachium. No i mamy 2-1. Dośrodkowanie wybijamy. Lewandowski z daleka! Lewandowski 3-2. Jego 92 overalla inform fantastycznie uderza. I kurczę, mamy dzisiaj festiwal bramek. 32 minuta i 5 bramek już padło. O, podanie do Müllera, Müller. No on tutaj ze swoim wykończeniem powinien bez problemu załatwić sprawę. I tak też się dzieje. 4-2. Podanie do Messiego. Messi zatrzyma tą piłkę. Messi. Messi wyciągnął Harta z bramki, a Müller na pustą. Czy to nie jest przynajmniej przypadkiem hat-trick właśnie Müllera? Chyba tak. No i moi drodzy, mamy Rage Quit. Kolejny przeciwnik przed nami. Pyk. Okej, to było proste. 1-0 w drugiej minucie Thomas Müller, a kto by inny? O, uff, nie, nie, nie. O, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, zabieramy, zabieramy piłki. Proszę. No, się dałem zrobić teraz. 1-1. Miałem sytuację pod kontrolą, po czym znowu ją straciłem. Wspaniale. 1-1. Okej, podanie do Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski, uderzenie. I co to jest? Co to jest w ogóle za bramkarz na tej bramce? Dobra.
Okej. 3-1 i to jest jego trzeci strzał na bramkę, jak on to robi. Okej, Draxler, Draxler. Co ten bram... Czy to jest Manuel Neuer na bramce tam u niego? No, Ronaldo. No, jest! 3-2, Valerii chyba to strzelił. Ale nareszcie, bo kurczę, nic nie wychodziło. Nie, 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 nie. 4-2. Wow! Wow. No, mamy pierwszą połowę za nami i jakby to powiedzieć, Manuel Neuer naprawdę jest dzisiaj w świetnej formie. Okej, Leo Messi. Leo Messi. Muszę to sam załatwić. Muszę to sam załatwić, bo inaczej Manuel Neuer by to obronił jakoś. 4-3 w 74 minucie. Ronaldo. Manuel Neuer, ależ on ma obrony. Messi? Tak jest! Leo Messi, nasz bohater. W tym spotkaniu 4-4 w 85 minucie. Wyglądało to fatalnie, ale na szczęście Argentyńczyk popisał się dwiema świetnymi bramkami, zachował zimną krew, no i jest remis. Dobra, 90 minuta, trzeba zrobić zmiany. Mamy świetnego Neymara, który wejdzie za, powiedzmy, Draxlera. Okej, moi drodzy, no nie powiem, mecz... Manuel Neuer jest dobry, Manuel Neuer jest dobry. Okej, podanie do Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski, proszę cię. Tak jest! 116 minuta dopiero sprawiła, że Robert Lewandowski wyszedł sam na sam po dobrym podaniu Neymara. I mamy 5-4 w tym spotkaniu. No coś niewiarygodnego. Coleman, proszę cię, Coleman. Załatw to, załatw to, Coleman. Tu jest uwaga na Ronaldo. Nie, nie, to jest jego piąty strzał w tym meczu. I to są rzuty karne. To są rzuty karne. Nie zdążymy nawet zobaczyć statystyk, ale to już nie ma najmniejszego znaczenia, one się nie zmienią. No ja w prawo jak zawsze. Wow, wow, no to był dobry karny. Ale nie wiem, czy nie ma lekkich lagów. Ale mam nadzieję, że nie. No i Neymar 1-0, ale są lekkie lagi. Widzę, że ciągle w lewo strzelam, to ja będę w prawo się rzucał. Sergi Roberto. Nie wiem, co ja teraz zrobiłem. Ale jest gol. Albo w lewo, albo w prawo, w prawo ciągle. A on ciągle w lewo. Pewnie rzuca się w lewo, on rzuci się w prawo. To jest norma. Ronaldo! O, trafia. A, dobra, w prawo. Nie, ciągle w lewo. Sprytne, sprytne. Lewandowski, ależ bomba! Słuchaj, teraz mam się rzucić w lewo czy w prawo? No i to jest pytanie największe. Pewnie wybierze środek, bo to jest najmniej oczywiste.
A, <laughs> haha, nie ma! Moja to jest gra! Mój mecz! Moje spotkanie, wygrywam to! Ale co się działo w tym meczu, to jest niewiarygodny absurd. Nie będę w stanie wam pokazać wszystkich interwencji, jakie zrobił Manuel Neuer, bo było ich za wiele. No zobaczcie na to. No dobra, miał 6 strzałów celnych, nie 5. 6 miał strzałów celnych. No dobra, no to czas na trzeciego mojego przeciwnika, draft 188. Ładnie mu to wyszło. Zobaczymy, jak będzie im grał. Dobra, mam problem. Mam problem. Godin. A tutaj po łapie. O, tak. Okej. Lewandowski. Perfekto. 1-1. 30 minuta. Robert świetnie to wywalczył. Podanie do Neymara. Neymar. Dobrze. Neymar. Neymar. Tak jest! 2-1 w 97 minucie. Messi. No kto jak nie Messi, prawda? No na przykład Robert Lewandowski. 3-1. Moi drodzy, i tak oto Rage Quit, no, to było do odrobienia bez problemu. No ale mój przeciwnik się zdecydował, że już nie chce grać dłużej. Rozumiem go. Idziemy do finału. I okej, nasze ostatnie finałowe starcie będzie z tą drużyną. Okej, Leo Messi całkiem dobrze sobie poradził. Leo Messi. Leo Messi. O, jaka by to była bramka? Czemu? Ronaldo. Ronaldo, tutaj Müller. 1-0 w siódmej, znaczy ósmej minucie. No i 1-1, moi drodzy, w 16 minucie. Fatalna obrona z mojej strony. No po prostu na poziomie 0. No, nareszcie jakieś dobre podanie do Messiego. No i boom. Leo Messi, tej piłki aż nie było widać. W 56 minucie pakuje ją do siatki. No nie. <laughs> Co to był za strzał? Buffon jak to obronił, znaczy jak nie obronił właśnie, jak starał się jakoś tak to, nie wiem. 2-2. No niewiarygodne są te moje mecze ostatnio. Müller. Świetnie. I do lewego, proszę cię, lewy. Lewy. No i znowu ten Neuer, mam dość tego już zawodnika. No, lewy, tak jest, nareszcie, jak nie wcześniej, tak teraz. Lewandowski, 76 minuta i mamy 3-2. Wygrywamy! No i oczywiście za ten wygrany draft, czyli nie trzeba mieć ani zgrania, no jedynie zgrania, bo miałem dobrych zawodników, ale zgrania nie jest nam potrzebne w żaden sposób, grało się równie dobrze. Paczka rzadkich zawodników, czy to jest paczka za 30, za 50 tysięcy? Nie, za 2, za 50 tysięcy, tak, no to otwieramy, moi drodzy, od razu, tam mamy jeszcze parę innych paczek, które możemy też otworzyć. I w tej paczce znajduje się Bram, serio, Rui Patricio, to jest mój najlepszy zawodnik po wygraniu draftu. Ale wiem, że tam była jeszcze złota paczka. No dobra, no to otwórzmy te jeszcze 3 złote paczki, które tutaj są. Może coś ciekawego wypadnie, no bo na razie nie wygląda na to. To są oczywiście paczki z innego draftu, które tam wcześniej nie przegrałem, tylko chciałem zrobić draft 90, nie wyszło mi, więc Zostały paczki, dobra, tu też nie. Moi drodzy, i to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten kolorowy draft wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować po więcej materiałów na moim kanale, jeżeli chcecie mi pomóc, żeby ten kanał się rozwijał. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia.